Stosunek Platformy do problematyki prorodzinnej jest ogólnie znany. Jednak to, co ostatnio palnął Donald Tusk w temacie macierzyństwa, zaskoczyło nawet jego zagorzałych sympatyków. Udręka i odraza. Nasz cesarz Europy oświadczył kretyńsko, że ogromną udręką bywa macierzyństwo. Więc by czarnym protestom skutecznie dogodzić, proponuje zasadę: po pierwsze, nie rodzić. Być może zalecenie takie przejdzie w Sejmie, lecz gdy się PiS pogoni, krzyże wszędzie zdejmie, a na koniec zabroni wśród postępu przemian lekarzom korzystanie z klauzuli sumienia, przed narodem otwarcie wystąpi Tusk z gadką: Chcę być ojcem ojczyzny, ale już nie matką.